Torze. <laughs> Rozumiesz?
Tak.
Teraz rozumiesz?
Tak.
Ja myślałem, że zrozumiesz ten żart, bo to miało być ogólnie śmieszne, ale...
O, matko.
A jakie typowe pytanie słyszysz?
Nie. <laughs> Sorry.
Czy słyszysz takie pytanie, jak tam było w szkole albo gdzieś tam?
Nie, nie ma takiego.
To ci zadam takie pytanie. Jak tam gdzieś było? Nie wiem gdzie.
Matko.
Nie ma skipów.
<laughs> A, dobrze.
<laughs> Pamiętaj, że ci na streamie słychać, więc...
No wiem.
Potem damy linka do jej, do jej tych, do jej filmów, więc spokojnie.
Ty.
Było, było, było. Będzie na szorcie. Się wybije. Spokojnie, oznaczę ciebie, że ten w, w współpracy z Adixem
Ja też, też kurde otwarty.
powstał short.
A w ogóle
I nie ma, i ją wcięło. Czemu ja w ogóle nie mam bindów?
nie wie. A dobra, bez kitu. Nie, nie.
Nie, no ty jesteś.
Ale u mnie go nie ma. Ej,
<laughs>
tak.
Tak dla beki.
Tak dlatego.
Weź, weź po prostu chmurę puść. Puść chmurę, powiedz, że tęczowa chmurę. Tęczową chmurę puszczasz. Zobacz, ile osób się zleci do tęczowej chmury.
Ci mówię, że nie. Tak.
Ty widzisz, co ja robię w Minecrafcie?
Nie patrzę.
Bo ja się zajmuję swoim streamem. Matko!
<laughs> Bym sobie, bym sobie zażartował, ale to nie fazmofobia.
E, dawaj.
Ogólnie napisałem do mojego innego moda, tylko on nic nie odpisuje, nie odczytuje, nie, nie wiem, co się z nim dzieje. Sam chcesz, chcesz na ten, na streama?
Tylko skrzep jak pas.
Chcesz, napisałem mu, chcesz na streama, po czym nic nie odpisuje i napisałem, czy jesteś z kimś umówiony?
Mnie też się
I dalej nic nie odpisuje. On tak wczoraj, chcesz na odcinek? Ale zależy z czego, bo ja jestem umówiony. Jakby nie wiem napisał, że z fazmofobii, to ta.
nagle.
Ale nie mam zaktualizowanej. A chciałbym... Co?
E, nic.
Zaktualizuj.
W ogóle masz nowy internet?
No w takim sensie, że ten, bo ja mam, przeczytałem pakiet, że co miesiąc mam nowy. I po prostu to, co nie zużyję, to się odkłada i po prostu pewnie mam coś koło... Cały czas mam dwadzieścia gigabajtów e, tego szyb, szybkiego, albo tam już siedemnaście, a tego wolnego to ma pewnie z trzysta gigabajtów, coś takiego. Bo ja najczęściej zużywam praktycznie wszystko, co się da. Przynajmniej mama mi tak tłumaczyła, że ten internet nie przepada, tylko po prostu, wiesz. Chyba, chyba, że no nie wiem.
Mam. A, no w końcu mam status, że nagrywam.
Dlatego ci polecam O B S Studio.
Ja tam na Streamlabsie.
TikTok <laughs> Live.
<laughs> TikTok live.
TikTok, YouTube, TikTok Live. Tak jakbyś pewnie dała taki opis, tak jak ja, to pewnie by z pięć tysięcy osób siedziało i by co chwilę ci coś wysłało. A weź włącz kamerkę i zatańcz makarennę. Wyślę ci stówkę.
Nie umiem. Ej!
<laughs>
Ja tak swoją masz do
No i linka do profilu mam. A co?
Ok.
No klikniesz, ci się otwiera strona i tam y, masz po prostu tak jakby... Kurde, tam po prostu wpisujesz swój nick, adres, e-mail i twoją wiadomość i po prostu tam płacisz.
Dobra.
Taki... A co sama to żeś kliknęła pewnie. Żeby sprawdzić.
Nie.
No.
No zaloguj się.
Nie. Nie zaloguję ci się. Ty bana dostałaś w Fortnite.
Nie.
A masz takie coś? Takie, takie coś, że Fortnite. Jesteś tam?
Tak.
Adix.
Nie.
W sumie lepiej jakbym ci po imieniu mówił. Tylko nie jak jest twoje imię.
Jezu.
Co?
To może.
Jak ty znasz moje imię?
Co? A no w sumie.
Chyba cały czas o nim gadam. No, że mój moderator tam nie wbije, jak mój moderator ma teraz na imię. Hmm. Nie pamiętam. Teraz, te, te, teraz chyba szukasz odcinka, tam gdzie nagrywałem z nim, co nie?
Nie.
No, ale ty znasz moje imię.
Y... Eee...
Ogólnie przy okazji, co? No wiesz przecież. To napisz mi na P W.
Okej.
Powiem ci tyle. <laughs> Mam ogólnie swoją st- stronę na Wikipedii. <laughs> Jakbyś pisała moje imię i nazwisko.
Co?
No. <laughs> Tak jest się po prostu, to jest memiczne. Tak naprawdę to nie ja, ale jakbyś sobie wpisała, to po prostu ten. Ci okazuje, że tak naprawdę jestem y, tym, y, bank, y, tym, y, zarządcą Banku Narodowego. Przynajmniej z tego co pamiętam, że tak było.
Jestem prezesem zarządu Santander Bank Polska. <laughs> Tak naprawdę na żarty. Jestem na Wikipedii. Masz swój życiorys.
To było podpowiedź, bo tak...
Jestem ratownikiem i przewodnikiem górskim, nauczycielem, naczelnikiem grupy tatrzańskiej G O P R.
A o! Ego plus.
I umarłem w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym, znaczy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. <laughs> Dobra, ratownik to żywy ratownik.
Chciałam dosłownie to samo powiedzieć.
No jestem wszędzie. Jestem wszędzie, ale tak naprawdę nigdzie. Jedynie gdzie są moje zdjęcia, to na, fe na Facebooku.
Nie umiem.
Czego nie umiesz? To ci dam bana i będziesz umiała.
Ja chcę.
<laughs> Chcesz kota? Po co ci kot?
Kot. Kot.
No po co ci kot? Matko, to nie kot. A wiesz co to wulkan?
Nej, nej, nej.
Ty masz Librusa, dziennik.
A, to!
<laughs> A nie wiesz serio co to wulkan? Wulkan, po prostu wulkan. Halo.
O.
Ty wiesz co to wulkan? Wulkan. Normalne słowo wulkan.
Nie wiem.
Serio nie wiesz co to znaczy wulkan? Słowo. Słowo wulkan.
Yy, no wulkan.
A chcesz znać to słowo? No ale o co chodzi w słowie wulkan? Wytłumacz mi je.
<laughs> Strzeliła się, o co chodzi. <laughs>
Nie, nie wiem, o co chodzi.
A w, a w jaki? A ten, a... Czekaj, czekaj. Dostał piątkę, ale w jakiej skali? <laughs> No bo bar dostał w
A.
baromach? Nie, w baromach. Nie, ocenę w baromach. Się odmienia. Bo bar to jest bar, ale dostał w skali oceny bar. Barów. Dostał pięć w skali barów.
<laughs>
<laughs> Brat, bratach. Brat, br, broten.
A jak się...
Bro, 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 bronten.
Jak się
Bronten. Bronten. Schinken. A czemu jest takie opóźnienie?
U mnie czy u ciebie?
U mnie?
Nie wiem, bo ci internet wybuchł.
Nie.
Ej.
Ja tak pewnie streama będę coś kończył koło osiemnastej czy za pół godziny, bo i tak nikt nie wbije.
Tak?
Czy dokończę to kopać?
No.
Profil. Profil.
Jest.
Pedofil. Znaczy co? <laughs> Ale jeszcze zanim... Ale zanim pójdę, zrobisz chmurę na streamie. Ok? No przecież szykowałaś do tego, tak?
No. <laughs> Cześć. Okej. To mnie bawi. To powinno działać.
A, ta, a ten, a jak y, Michał puszcza chmurę, to puszcza tak, że wiesz, że do dołu, bez kamerki, tylko po prostu kamerkę włączę, żeby pokazać. Ale ty pewnie nie będziesz to chciała i powiesz, że nie. Ty, ty musisz być... <laughs> Nie chcę mówić ta, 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 ta specjalna. A z kamerką nagrywasz streama? Włącz kamerkę na streamie. Ale na Discordzie włączasz.
O tak.
Mi się teraz przypomniało ten afera <laughs> z kamerkami. Wiesz, o co chodzi? Takiej jednej influencerki, która miała potem pełno takich filmów. Wiesz, o co chodzi? Oczywiście Kaj, Kaj, Kajko posz, po, poszła. Musi się chyba psychicznie przygotować. <laughs> To tak. To?
Pouczyć.
Ty?
A.
No ty i nauka, ho, ho, ho. To chyba coś ci się stało.
No wiem właśnie.
Dzwonić po karetkę?
<laughs> Może to być.
Że głowa ciebie boli i musisz się uczyć. A co, bo ci zagrożenie wychodzi? A przecież ty lubisz biologię. No lubisz przecież. Lubisz, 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 tylko nie wiesz o tym. Po prostu udajesz, że nie lubisz. Ej, ładna pustynia, co nie? <laughs>
A gdyby... Tak.
Gdyby... <laughs>
Ktokolwiek był na live.
Na pewno... To?
Bo to coś...
A ja zapytam. No bo ty zaczęłaś mówić i... <laughs> Tak...
Ale...
Tak jakby się zaczęła <laughs> dusić. Ale ty, ty się dusiłaś?
Ej, nej.
Przestań używać modulatorów. Masz. To powtórz. Ale szybciej.
Ja model...
Mod modula. <laughs>
<laughs>
To nie masz? Mod modulatoru głosu. <laughs> E, Wysłać ci na kurs polskiego? Zapłacę, uwierz mi. Zapłacę ci za kurs polskiego. Tylko z moją panią. Taką. Znaczy moją, moją, nie moją taką panią, tylko po prostu ze szkoły. Ona by cię w dwa dni nauczyła wszystkich lektur, uwierz mi. I to jeszcze za dwieście złotych niecałe.